Pasmo kultury.
Katarzyna Rogacka, witam Państwa w kolejnym odcinku audycji Pasmo Kultury. Witamy dzisiaj Wojtka Minkiewicza ze Stowarzyszenia Kulturalnego Co jest w Elblągu.
Dzień dobry, witam również bardzo serdecznie.
Powodem naszego spotkania jest oczywiście kolejne Elbląskie Święto Muzyki, piąta edycja tej imprezy u nas w Elblągu. Co w tym roku jako stowarzyszenie przygotowaliście dla Elblążan?
Faktycznie po raz piąty, po raz pierwszy za to z trochę większym rozmachem udało się uzyskać finansowanie wydarzenia z budżetu obywatelskiego. Tak naprawdę dzięki głosom mieszkańców i mam nadzieję odbiorców zadowolonych z poprzednich edycji mamy większe fundusze i przez to impreza będzie bardziej rozbudowana, zarówno jak chodzi o harmonogram wydarzeń czasowy, jak też miejsca, w których będzie się to działo. Zostało to podzielone w tym roku na kilka różnych części. Jest część warsztatowa, ponieważ w ramach Święta Muzyki chcemy też wyszkolić w różnych rzeczach związanych z kulturą naszych elbląskich miłośników kultury właśnie, więc będą między innymi na przykład warsztaty realizacji dźwięku. Postaramy się przygotować kilku młodych pewnie ludzi do samodzielnej realizacji choćby prostych wydarzeń muzycznych. Tego w Elblągu nam potrzeba. Mówię to jako organizator z doświadczenia. Oprócz tego będą działania zarówno filmowe, może o tym powiem na początku, bo to może nietypowe, bo jesteśmy w trakcie realizacji Ogólnopolskiego Festiwalu Animacji O!PLA. To jest festiwal, gdzie pokazywane są różne animowane produkcje, ale również związane z muzyką, bo chociażby są animowane wideoklipy, więc miłośnicy muzycy też mają tutaj dla siebie pewną ofertę. No i przede wszystkim koncerty. Koncerty to jest to, z czym jest kojarzona ta impreza Elbląskie Święto Muzyki. To jest powód, dla którego w ogóle impreza została zainicjowana, czyli żeby wyjść z muzyką na ulicę, żeby dostarczyć możliwości do obcowania z muzyką osobom, które na co dzień niekoniecznie wybierają taką formę aktywności z różnych przyczyn, czy to finansowych, czy to po prostu braku czasu, czy z jakichś tam innych. I myślę, że w tym roku kontakt z muzyką powinien być i częstszy, i bardziej różnorodny jeszcze. I zachowujemy oczywiście tę najważniejszą dla nas część, czyli prezentacje muzyczne na Starym Mieście. To się będzie odbywać 18 czerwca w niedzielę i pewnie w większości lokalnie, ale nie tylko muzycy będą w kilku czy kilkunastu miejscach cieszyć uszy i oczy odbiorców, ale oprócz tego dochodzą koncerty bardziej zorganizowane, nie wiem, nazwijmy to profesjonalne, będą sceny większe. Jeden dzień zaplanowany jest w całości na Górze Chrobrego i tam odbędzie się piknik kulturalny, będą koncerty, będzie szkicologia, będą różne inne formy aktywności. No i 18 czerwca finał, parada uliczna z uczestnikami i na zakończenie tego dnia koncert grupy Vito Bambino, także jednego z takich chyba w tej chwili bardziej popularnych polskich wykonawców.
Dużo się dzieje, więc potrzebujecie rąk do pracy. Szukacie też wolontariuszy, którzy zechcą Wam pomóc właśnie w organizacji, bo podejrzewam, że wniesienie całego sprzętu na Górę Chrobrego latem cieszy się na pewno dużym zainteresowaniem, dlatego właśnie zachęcacie elblążan, którzy chcą spędzić fajnie z Wami też czas, do pomocy.
Przy wszystkich podobnych imprezach zwykle przydaje się każda dodatkowa para rąk, ponieważ zawsze jest co robić, a impreza nie ma charakteru komercyjnego. My sami też nie zarabiamy na organizacji tej imprezy. Dominuje atmosfera po prostu oddolnej, przyjacielskiej inicjatywy i właśnie podczas takich przedsięwzięć wolontariusze to jest bardzo mocny i istotny punkt programu. Gdyby nie osoby, które my oczywiście jako członkowie stowarzyszenia również wolontariacko się udzielamy, natomiast jest nas za mało do tego typu imprezy, która obejmuje sporą część miasta i wiele wydarzeń. Szukamy, zachęcamy młodych, ale nie tylko, wolontariuszy, którzy mogą nam pomóc i z jednej strony popracować z nami, a z drugiej strony też, myślę, sympatycznie spędzić czas, mieć wejście we wszystkie miejsca, w których działania są realizowane, zobaczyć, jak to wygląda od środka i być może w przyszłości sami staną się organizatorami.
No właśnie, przybliżmy może naszym mieszkańcom, kim tak naprawdę jesteście, ile obecnie osób tworzy Stowarzyszenie Kulturalne Co jest.
Nasze stowarzyszenie powstało w 2012 roku, więc niedawno obchodziliśmy dziesięciolecie. Jest to cały czas grupa, taki trzon powiedzmy, to jest około 10 osób. Wiele z tych osób jest aktywnych w stowarzyszeniu od samego początku. No i tak krótko nas definiując, to jest grupa przyjaciół, bo tak to trzeba nazwać, która połączyła się poprzez wspólne pasje i one obejmują szeroko rozumianą kulturę, ale też w ogóle aktywne formy spędzania wspólnego czasu z fajnymi ludźmi, bo też turystykę powiedzmy, czy sport. Staramy się wyszukiwać okazje do zrealizowania ciekawych naszym zdaniem pomysłów głównie kulturalnych i przy okazji również dobrej zabawy dla nas jako organizatorów. Nie ukrywam, że chyba w większości przypadków, jeśli ktoś coś robi społecznie, często ma sam z tego frajdę, ponieważ przykładowo organizując koncert ma się tę przyjemność i możliwość zaprosić na przykład wykonawcę, którego samemu się również lubi i ceni. Także to jest połączenie przyjemności i pożytku.
Oprócz tego każdy z Was ma swoje własne życie zawodowe, prywatne. Jak to robicie, że cały czas znajdujecie na to czas i przede wszystkim chęci, no bo to już 10 lat.
Chęci pewnie dlatego, że cały czas to traktujemy jako nie obowiązek, tylko pewną emanację naszych pasji. Bez chęci się nie da oczywiście, w ogóle od tego trzeba zacząć, że nic, co robi się społecznie, jeśli nie będzie chęci, no to nie ma sensu, bo to byłoby na pewno skazane na porażkę. Jak chodzi o czas, nie ukrywam, każda forma aktywności, którą ludzie robią, to jest pewien wysiłek, pewne wyrzeczenia. W tym czasie pewnie można byłoby zrobić coś innego i jakby skupić się zupełnie na sobie, a nie tylko na, czy może nie tylko, ale nie na tym, żeby działać dla kogoś. Natomiast frajda i satysfakcja są na tyle duże, że jeszcze po tych 10 latach chce nam się, nie wiem ile, nie robimy sobie takich założeń, ile to potrwa, ale póki będziemy czuli, że ma to sens, no to pewnie będziemy to robić, a temu Czy ma to sens, podpowiadają takie sytuacje jak czasami na przykład jakaś nagroda, którą uzyskamy za realizację jakiegoś konkretnego działania, czy tam po prostu za ogół naszych działań. Są odbiorcy, są sposoby na pochwalenie nas, co widzimy i słyszymy. Nie jest to oczywiście wyznacznik i jakiś taki punkt najważniejszy odniesienia dla nas, natomiast jest to miłe i na pewno motywuje nas do działania.
I wróćmy jeszcze do Elbląskiego Święta Muzyki, no bo chcecie zaprosić do wspólnego grania na Starówce właśnie młodych artystów z Elbląga, ale chyba niekoniecznie.
Od początku, od pierwszej edycji Elbląskiego Święta Muzyki wspierają nas choćby nasi znajomi muzycy z Trójmiasta. Zaczęliśmy z nimi współpracę podczas tego wydarzenia z tego tytułu, że środowisko muzyczne elbląskie nie jest bardzo duże. To znaczy, mówię to porównując z takimi aglomeracjami jak choćby Trójmiasto czy inne duże miasta po prostu. Więc chcąc zrobić wydarzenie zauważalne, obawialiśmy się, że może tych naszych lokalnych artystów nie starczyć, chociażby z tego powodu, że z samego środowiska też nie można oczekiwać, że wszyscy będą chcieli czy mogli brać udział w takich wydarzeniach. Także mamy też naszych kumpli, którzy nam pomagają i zachęcamy wszystkich innych, którzy chcieliby się włączyć. Natomiast opieramy się i trzonem tych prezentacji niedzielnych są występy naszych lokalnych elbląskich artystów, obojętnie czy amatorów, czy zawodowców, obojętnie jaki styl i gatunek reprezentujących i obojętnie czy są to muzycy instrumentaliści, czy wokaliści, czy są to DJ-e na przykład, czyli każda emanacja muzyki jest mile widziana. Staramy się to zorganizować w taki sposób, żeby przechadzając się po Starym Mieście udało się, jeśli nie wszystkich, to przynajmniej większość prezentacji pokrótce zobaczyć. Dlatego też od razu zaapeluję, że gdyby byli elbląscy artyści, którzy chcieliby wziąć razem z nami udział w tegorocznej edycji, to bardzo zachęcam do zgłaszania się już w tej chwili, ponieważ po prostu ułatwi nam to zaplanowanie wszystkiego, opracowanie logistyki, harmonogram czasowy, co jest potrzebne, sprzęt itd., itd. Niezależnie od tych dodatkowych koncertów, które pojawiają się w tym roku, czy innych wydarzeń, to niedzielne spotkanie jest dla nas kluczowe i najważniejsze. To znaczy, nawet jeśli w przyszłych latach nie udałoby się uzyskać jakiegoś wsparcia finansowego, które pozwala nam realizować wydarzenie w bardziej zaawansowany sposób, to same prezentacje jako wyjściowy pomysł są dla nas wystarczające, żeby realizować. I wydaje mi się, że akurat one dają najwięcej przyjemności i satysfakcji odbiorcom, kiedy chodzą po ulicach i tutaj ze starego amerykańskiego samochodu słychać operowy śpiew, a tam chór, przykładowo kantata, a tam tańczą i śpiewają szalone małolaty czy diamenty, a tam gdzieś indziej rockowy, czy regowy, czy elektroniczny skład elbląski. Także to jest fajne i tego się trzymamy, że to jest dla nas must have tak zwany, mówiąc po angielsku.
I my się przyłączamy do apelu, zapraszamy na weekendowy tak naprawdę finał tegorocznego Elbląskiego Święta Muzyki, czyli 16, 17 i 18 czerwca.
Tak, to jest zdecydowanie Chociaż skoro mam możliwość, to tylko dopowiem, że już w tygodniu poprzedzającym będą się pewne działania wydarzały. Nie wszystkie nawet jestem w stanie nazwać i nie chciałbym, bo część rzeczy ma mieć postać pewnej niespodzianki. I dodam też, że istotna dla nas jest również data 21 czerwca, to jest środa, a to dlatego, że 21 czerwca to jest de facto kalendarzowo Dzień Muzyki Światowy, który jest celebrowany na całym świecie właśnie w formie takich ulicznych muzycznych przedsięwzięć. My, realizując nasze wydarzenie, jakby finał zawsze robimy w weekend, ponieważ najwięcej osób ma możliwość i zagrać, i odebrać te rzeczy, ale 21 czerwca w środę też będziemy chcieli zaakcentować, że to tego dnia jest Święto Muzyki, także na przystani Grupy Wodnej nad rzeką połączymy to trochę z Nocą Kupały, ponieważ tak to przypada, że to jest takie przesilenie letnie. Będą wianki na wodzie, będzie muzyka na wodzie. Szczerze zachęcam do obserwowania po prostu profilu naszego i tego, co się będzie działo. Myślę, że sporo ciekawych, nietuzinkowych sytuacji będzie do wyboru.
I my również zapraszamy. Dziękuję Ci bardzo, Wojtku, za rozmowę. Do zobaczenia.
Również dziękuję i zapraszam.
Pasmo kultury.